Jeszcze siedzą w tym lasku na wschód.
Kierowca, obróć na sto czterdzieści prosto. Stój. sto czterdzieści mi prosto. Jules, uwagi na później. Ustawiłeś się prosto na sto czterdzieści, skręć le... albo nie.
Już nie wsiądam, dobra? Czekam, aż wsiądam.
Dokładnie, dokładnie.
Pojedzie.
Dobra, wszyscy w pojeździe.
Skręć lekko w prawo. O, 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 o. Twoje lewo, lekko. Skręcaj. Dobra, stop i na
Rutek, jedziemy do punktu cztery.
Jeszcze jednego nie ma.
wsteczny. Idziemy na wsteczny.
Oczywiście.
Wsiadaj panie, wsiadaj.
Hal w pojeździe.
Dobra, na wstecznym jedziemy, mamy...
Teraz, człowieku.
Dawaj, dawaj. Śmiało.
<laughs> Myślę, że się wszyscy zgłaszamy.
Do punktu cztery.
Towarzysz cały czas front.
Nie wiem, są jakieś problemy z radiem, bo połowy komunikatów od dowódcy nie słyszę i chyba połowy komunikatów ode mnie nie słyszycie.
Mam się przyłączyć na jedynkę jakby co?
Stop.
Czy...
Okej, panowie, wysiadamy, Rutek, jedziesz dalej za nimi, my idziemy w zupełnie inną stronę, także powodzenia.
Good luck to you. Wszyscy out?
Okej, piechota za mną.
Tak, jedziemy z nimi tym pojazdem jeszcze raz.
Okej, wstrzymać.
Zielony? Chyba tak. Jasne.
Ta stodoła w dole, przed nami też nas, nasz punkt docelowy. Dochodzimy tam, rozkładamy się i obserwujemy. Ruszamy.
Południu jest szopa z widokiem na całą dolinę.
Będzie pogryzione. Będzie pogryzione.
Maras, rozstaw tutaj ludzi, niech kryją wszystko dookoła, ja wyjdę trochę do przodu, zerknę termowizją, czy nic, czy co tam widać w tej miejscowości.
Nie chcę przeszkadzać.
Half Bako, zachodnia strona budynku, ustawicie się na linii lasu, pilnujecie e, zabudowań przed nami. Plus Loki lewa strona i też pilnujecie zabudowań.
Przyjął.
Osoby wychylone pilnują lekko lewo i prawo.
Wladimir tutaj czugun z głowy.
Hmm.
W miejscowości Gugłowo znajduje się około ośmiu kontaktów plus, plus pojazd transportowy typu Praga bądź Ural.
Okej.
O N Z-u.
Na razie jeszcze nic. Sprawdzam cały czas na termowizji, ale nic nie widzę. Maras, niech chłopaki mają oczy dookoła głowy, mogą nas podejść nawet ze strony, którą my szliśmy. Także obserwujcie dookoła.
Okej, przejdę się, zobacz.
Sprawdź wszystkich gdzie jak stoją. Jules, ty jesteś jakimś pustelnikiem czy co? Nie lubisz przy swoich stać?
Hal?
Nie, ja lubię pilnować strony, na której się nie patrzy.
Tak?
I za drzewa wygląda.
Mhm.
Hal, gdzie się znajdujesz?
Tak jak mówiłeś, na zachodniej stronie budynku.
Hal?
Nie, nie słyszysz mnie? Gdzie ty jesteś? Gdzie on jest?
Pewnie tam, tutaj w środku.
Kogo szukamy?
Halo, gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Nie widzę cię.
Loki, Loki kogo on szukał?
Hala. Hal szuka jego.
Aha.
Gdzie wy jesteście? Maras, tutaj szukasz mnie?
Nie, to chyba Jules, on nie jest w środku?
Nie, nie wiem.
To może z przodu budynku. Tam uważaj, nie, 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 nie wbiegaj za bardzo.
Jules był na lewo od budynku, razem z Ameronem.
No to nie wiem.
Jules, Loki byli na lewo i stoicie na lewo. Hal, Bako też przeskoczcie sobie na lewo. Na prawo tego. Bako, pilnuj tyłów.
Okej, zrozumiałem.
Czyli lepiej sobie wyjdź, tu koło kamyczka sobie stań. Żebyś nie musiano strzelać między nami. Gdyby do czego doszło.
Mi się wydawało, coś, ktoś tam na wschodzie biega, a to Jules.
Ty, Loki, patrz na miejsce.
Yy, wszyscy pod stodołę, jeśli można. Rutek, słyszysz mnie? Rutek, słyszysz?
Maras, skontaktuj się z Rudkiem, powiedz mu, że ma podjechać pod tą stodołę, tylko że lasem niech przejedzie, jeśli może. Reszta nie ruszać się pod...
Czogun pojazd, zgłoś dla Czogun. Dowódca mówi, żebyście przemieścili się lasem na naszą pozycję C, to jest stodoła w kwadracie zero osiem trzy zero siedem trzy, jak przyjąłem. Okej, są w drodze. No, nam nic nie dawało się we znaki, więc możecie chyba jechać.
Bako, trochę kiepsko pilnujesz naszych pleców. Jak chcesz się ustawić, obejdź murek i tu za stodołą masz kamień na północy, za którym możesz się schować.
Mówiłem.
Ja byłem tam, tylko kazałeś wszystkim pod stodołę iść.
Byłeś pod sobą.
Zajrzałbym na zachód za wzgórze, czy podchodzi.
Dobra, tylko bez wydurniania się masz zaraz wracać.
Już słyszę, jak się przedzierają tym trałem przez ten las. Symfonia bólu i trzaskających drzew.
Dobra.
Pierdolony komar.
Stop. Oprócz na południe.
Rutek!
Rutek, słyszysz mnie?
Tak, słyszę.
Okej, miejscowość przed tobą na południu jest około ośmiu kontaktów. Przywitaj ich w naszym stylu.
Schowajcie się, schowajcie się wszyscy. Jak pojazd będzie strzelał.
A przy namiotach?
Wszyscy znaleźć osłony, jak będzie pojazd strzelał.
Tak, wszystko co jest w miejscowości to jest wróg, możecie ich rozpieprzyć.
Czugon rozpoczął fascynującą eliminację celi w miejscowości.
Wow, uciekają jak kurczaki.
Jeden wam trochę na lewo spieprzył i są za zabudowaniami jeszcze.
Zachód nic nie ma, jest widok na drogę.
Bardziej na lewo przy słupie. Jeszcze na lewo przy słupie, tam biega dwóch. Dokładnie.
siedem
Skakuj!
Rutek, przyfasol z czegoś ciężkiego w namiot.
Setka w namiot, setka w namiot. Ciężarówkę. Mogę powiedzieć?
Popra...
Co za uwaga.
Biegają kontakty tam przy namiotach, weź ich tam usp.
Ale działka.
To było słodziutkie, panowie.
Chyba ciężarówkę, które, ciężarówkę, którą zniszczyliśmy, to chyba już um, chyba była potrzebna.
Nie no, żadnej ciężarówki nie zniszczyliście, tylko gościa rozwaliliście przy namiocie.
A, no okej. Dobra, zobacz co tam pisze. Nie, ciężarówki nie. Wszystko co chodzi. Nie, domu nie.
Nic, na razie w miejscowości nie widzę żadnych kontaktów. Maras, rozstaw ludzi i obserwujcie dookoła, żeby nic nas nie zaszło.
Okej, Bako za stopkami, pilnujesz miejscowości. Loki również na lewo dwa.
Przyjął.
Hal, tył, Luz, na lewo, lasek.
Na lewo oznacza wschód czy zachód?
Mówię o wschodzie.
Przyjął, ktoś kryje zachód?
Ja.
Ktoś coś mówił?
Na prawo od budynku na kierunek dwieście czterdzieści pick-up. E, nie widać kontaktów, aczkolwiek stoi samochód.
Rutek daleko za miastem na południu widać biegają po wzgórzach kontakty cztery około, idą do miejscowości z powrotem.
Przy nas, przy nas, przy nas, przy nas! czterdzieści!
Rutek do pojazdu, Rutek do pojazdu! Nie wychylajcie się, piechota nas podchodzi, uważajcie, tu jest z przodu Jules.
Grupa ze Stinger.
Swoi, swoi, swoi!
Odratujecie go? O,
Maras, dawaj tu ludzi!
Gdzie dokładnie? Wschód las?
Na czterdzieści!